Za kilka minut ma być Nintendo Direct. Nintendo Direct to jest coś jak E3, tylko oni to organizują we własnym zakresie, bo Nintendo strasznie ma w dupie konkurencję. No i nadzieje są gigantyczne. Ludzie tutaj spekulują, jakie będą gry. No ja mam nadzieję, że będzie nowa Zelda. Jeżeli teraz będzie nowa Zelda, to... O jest, o mar... O. Oj byczku. Ja chyba nawet odpalę live'a, jak będę to oglądać, bo coś czuję, że będzie dobrze. Zelda, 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 Zelda. Jest kolejny dzień. Wczoraj oglądałem Nintendo Direct i nadal ze mnie nie zeszła fascynacja nową Zeldą. O Boże, o kurwa. O Boże, o kurwa. Wow, naprawdę, <laughs> wow. Uwielbiam Nintendo i po mnie to widać, jeżeli mnie tam oglądacie. Ale no Zelda Breath of the Wild jest jedną z lepszych gier, jedną z najlepszych gier, jakie grałem. Jest moją topką. Jest moją topką. Przez ten wczorajszy news mam ochotę znowu przejść Zeldę. Myślę, że znowu to zrobię trzeci raz, <laughs> ale chyba warto sobie odświeżyć. Chociaż nie mam pojęcia, czy jest co odświeżać, skoro dobrze wszystko pamiętam. Chcę zrobić pierwszy preorder w moim życiu. Nigdy nie zrobiłem preorderów. Jestem ciekaw, czy już jakaś strona coś wystawiła. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Nic jeszcze nie ma. Do 300 jestem w stanie za to dać, bo uważam, że warto. No ja się jaram, nie? Ja się jaram fest. Oj, byczku. Najprawdopodobniej będę was katować tą grą. Będę ją chciał przejść na Twitchu i gdzieś tam jakieś full zapisy będą w necie się pląsać. Zachwycony jestem, nie? Dzień dobry, dzisiaj będę dawać relację z oczekiwania na nowego iOS-a na iPhone'ie. Ma być również chyba nowy iPadOS. Chyba. Jak widzimy na załączonym obrazku jest 12:41 i nadal nic. Proszę dać mi iOS 16. 12 września po godzinie 19. Bez sensu. <gasps> O Boże, o kurwa. <gasps> Przejdź na iOS 16.
Nie mamy. Niech pan weźmie cheeseburgera. To tanie raczej.
Uuu. <laughs> Przychodzę do was w tym bomblu. Troszeczkę sobie porysujemy. W sensie ja już rysowałem, wy widzicie to na bieżąco. Tak naprawdę mogliście to już widzieć na starym moim TikToku, już to wstawiałem. Tak, wiem, te klipy się strasznie przeplatają, Przepraszam, ale czasem naprawdę nie mam co wrzucić na TikToka, takich ekskluzywów. Stwierdziłem, że od tej pory będę stawiać wam rozdziały filmów. Będziecie mogli sobie od razu przewinąć, jeżeli już coś widzieliście na TikToku, albo jeżeli was ciekawi bardziej coś, co będzie w późniejszej części nagrania, będziecie mogli od razu sobie to wszystko przewinąć. Jest to chyba wygodne, troszeczkę mi to zajmie, ale
Ale wszystko dla widzów, tak?
ta pogadanka nie jest na TikToka, jest nagrywana teraz, podczas montażu. Pogadam troszeczkę o tym rysuneczku. Bardzo długo nie rysowałem i czuję się z tym źle. Ogólnie bardzo źle się z tym czuję, że ostatnio mniej robię, ale to jest spowodowane gorszym samopoczuciem chociażby. Mało linorytu, mało szycia, mało właśnie też rysowania, więc muszę wybrać sobie rzecz, z której wyjdę zawsze zwycięsko, czyli rzeczy bezpieczne dla mnie, rzeczy, których nie spieprzę tak łatwo. Kiedy nie jestem aż tak stabilny emocjonalnie, nie chcę wypływać na jakąś głęboką wodę, brać jakichś ciężkich perspektyw, jakichś ciężkich przedmiotów, tylko proste rzeczy, które już znam. U mnie tymi rzeczami są właśnie twarze i w jaki sposób ja to wszystko tworzę. Wybieram sobie byle jaką, zupełnie byle jaką fotkę z Pinteresta i to już mi wystarcza. Nie musi to być postać pierwszoplanowa, może to być jakaś rozmazana postać w tle. Kompletnie nie patrzę na proporcje, nie patrzę na anatomię też często, na podobieństwo, nie wiem, czy to już mówiłem. Tylko jakiś zarys twarzy, a jakiś jej charakter i tak naprawdę to już mi wystarcza, żeby rysować. Wrzucam te twarze byle jak i ostatecznie tworzę z tego jakąś kompozycję. Bardzo często z takich właśnie szkiców powstawały pełnoprawne moje prace i chyba jest to mój sposób na tworzenie, czyli tak z doskoku. Coś, robię tego mnóstwo i ostatecznie coś z tego może wyjść. Zazwyczaj jak coś planuję, to to mi nie wychodzi, a jak robię coś tak, o, na odwal, wtedy wychodzi mi najlepiej, więc takie szkicowania są naprawdę świetne też, żeby rozruszać sobie dłoń po dłuższym czasie nierysowania. Bardzo polecam. Ogólnie robić sobie osobne tablice na Pinterestie z rzeczami, które chcecie sobie rysować. Ja na przykład mam tablicę o nazwie Zbieram takie ryje i tam mam same ryje. Tablicę rysowanie, jakieś linoryty, jakieś grafiki, coś, co mógłbym sobie kiedyś narysować. Zazwyczaj kiedy szukam czegoś na Pinterestie, zapisuję sobie też jakieś inne fotki na przyszłość. Takie, które mnie jakoś zaciekawiły, ale aktualnie nie mam czasu się nimi zająć. Bardzo spoko rzecz.
Możliwe, że udostępnię wam kiedyś jakąś tablicę z Pinteresta. Aktualnie wszystkie są prywatne, bo te fotki, no jest tam kompletny miszmasz. Nie chcę wam udostępniać tablic, które są w lichej jakości, to jak te materiały. Dobra, to by było na tyle. Koniec mojego gadania. Do zobaczenia później. A jak nie polajkowaliście, to teraz polajkujcie. Albo zasubujcie. Jak chcecie. Tyle wyboru, tyle wyboru, tyle wolność. Kochajmy wolność. Dobra, co się pozmieniało w moim setupie? Mój setup aktualnie wygląda w ten sposób. Odwróciłem sobie monitor. Ten monitor jest bardzo stary, to jest już przestarzała technologia. On nie ma nawet wejścia na HDMI. Mam przejściówkę, która umożliwia mi właśnie podłączenie HDMI-ka. Widać, jak to wygląda z boku w porównaniu do dobrego monitora. No teoretycznie dobrego to jest Iiyama Black Hawk, coś tam, coś tam. Do grafiki nie jest najlepszy, ale był tani. Musiałbym zupgrade'ować też ten monitor i chyba zrobię to nawet w tym miesiącu, więc odwróciłem go na tak zwanego pivota. W jakim celu? W celu dobrego wyświetlania programów do streamowania oraz łatwiejszej możliwości przeglądania różnych treści. Jak to wygląda u mnie na Stream Decku? Tutaj mam wszystkie programy do streamowania, ale tutaj mam na przykład testowo okienka test. Aktualnie wszystkie programy mam powyłączane. Kiedy kliknę sobie ten jeden guziczek, trzeba chwilkę poczekać. A może i nie? Jednak nie. Włączam OBS-a i Spotify'a. Wystarczy, że kliknę ten przycisk i automatycznie okienka układają mi się tak, jak chcę. To jest mega wygodne. Tutaj jeszcze u góry mogę na przykład dać program od TikToka. No, możliwości są nielimitowane, więc aktualnie mi się to podoba, bo mam tutaj u dołu cały programik ustawiony, a u góry mogę sobie od razu zmieniać muzyczkę. To jest świetne, to mi się podoba. I kiedy będę chciał na przykład coś edytować w OBS-ie, wystarczy, że sobie to powiększę tutaj, później tylko klikam jeden klawisz i wszystko wraca mi na miejsce. No świetne, naprawdę super. Zebrało mi się narysowanie. Bardzo dawno tego nie robiłem. Ostatnią pracę, którą... Mam tutaj dwa pająki, to całkiem spore. Nie podoba mi się to. Ostatnią pracę, którą robiłem, to ten Uma. Pewnie go kojarzycie z TikTongów. No, musiałem go dokończyć w końcu. Zacznę coś nowego. <laughs> Po co kończyć stare prace? Więc ułożę sobie tutaj setupik, który będzie idealny. No tutaj teraz sobie zrobiłem tyle miejsca, że mogę sobie rozstawić dogodnie sztalugę. Spoko miejsce, bo tutaj niczym sobie nie przeszkadzam. Nienawidzę ustawiania tej sztalugi. To jest sztaluga plenerowa, to nie jest sztaluga studyjna, co warto jest zaznaczyć. Trójnóg nie jest dobry do wnętrza. Wszystko się ślizga, rozjeżdża. Nie mogę tego nawet otworzyć. Muszę kupić kombinerki. Co miesiąc mam tyle potrzeb kombinerkowych, I za każdym razem mówię sobie, muszę kupić kombinejki. Nie robię tego. Dlaczego? Nie wiem. Dlaczego nie mogę tego odkręcić? Żadnych zimbusów. Małe nożyczki mogą mi posłużyć jako prowizoryczne. Udało się. Jakim cudem? Nie wiem. Zmieszczę się tu w końcu? Czy nie? No. Mam dla was jednego tipa. Jeden tip, który zmieni wszystko. Nie zakładajcie białych ubrań, kiedy zamierzacie rysować węglem. Ani ogólnie, kiedy zamierzacie się babrać w czymkolwiek. Więc robimy striptease. Tak? Zawsze przed robieniem czegokolwiek robimy striptease, zdejmujemy białe rzeczy. Tak samo przed jedzeniem spaghetti z sosem pomidorowym, przed jedzeniem pomidorowej, czymkolwiek co ma ketchup, przed stosunkiem bawię i uczę. Chociaż czy uczę? Nie wiem. Czy bawię? Też nie wiem. I tak się żyje. Nawet nie wiecie, ile jest fejkowych maili odnośnie współpracy na TikToku. To jest przerażające. Prawie że codziennie dostaję jakieś fejkowe info o współpracy, kliknij w link, coś tam, coś tam. To jest straszne. Algorytmy nie zwalniają z tego, co widzę. Dobra, więc tak. Sztaluga jest tam. Tutaj mam dwie lampy. Lampę jedną odwrócę w tym kierunku. Drugą też odwrócę w tym kierunku. Tak, wszystko ładnie oświetlone. Mikrofon. Tutaj akurat jest super. No mikrofon mogę sobie... On zaczął trzeszczeć w ogóle. O, mikrofon mogę sobie bezpośrednio tutaj odwrócić do rysowania. To jest świetne. Teraz mogę stać przy sztaludze i będzie mnie świetnie słychać. Ale mam nawalone na punkcie jakości tego, jak mnie w ogóle słychać po dźwięku wyjściowym. Muszę w ogóle niedługo zmienić sobie mikrofon na jakiś lepszy, może z odsłuchem nawet. Pierwsza rzecz zrobiona. Teraz też mam tą dogodność, że mogę sobie odchylić monitor. I to całkiem chyba bezboleśnie mogę zrobić. Chociaż coś tutaj się ciągnie, jakiś kabelek. Teraz kolejna rzecz, czyli ustawienie kamerki. To jest rzecz najcięższa. Kurwa, patrzcie, jaki jełop mi tutaj lata. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś gdzieś. Kamerka, to jest ta kamerka. Teoretycznie kamerkę mogę dać tutaj na ringa. Teoretycznie dałoby radę. Co jeśli zrobimy to na przykład? Co jeśli kamerkę przymocuję sobie do... <laughs> Teraz jak się obracam, wyglądam jak debil, ale jest POV niezłe, zobaczcie to.
Czy to jest POV, którego oczekujemy? Nawet wygodne, jakoś mi to bardzo nie przeszkadza. A co jeśli chciałbym to zamontować na czapce z daszkiem? Ja was przepraszam, to może być bardzo nudny vlog. Mam na przykład czapkę z daszkiem z takim... Nie wiem, co to jest. No, z serduszkiem chińskim, czy japońskim, czy innym koreańskim. Jak kupowałem ją na AliExpress, myślałem, że chodzi o pieniądze, że się tak robi. Ale nie. Nie, nie o to chodziło. <laughs> Debil. I teraz tak, czy ja dam radę to zamontować na mojej Hyper Turbo czapce? Widać mi teraz okulary i nos. Hit. No hit kompletny, nie? No tak średnio bym powiedział. Live'ik skończony, trwał godzinę 40 i w tym czasie udało mi się podziałać coś takiego. Jest to clown, kto by pomyślał, i szczerze jestem całkiem zadowolony. Źle nie jest. Zrobimy do niego paspartu i oprawimy go w jakąś ramkę A3 i sobie go powieszę. Mam puste, kurde, ściany. Fajnie byłoby to czymś zapełnić w końcu. No, jak na długi okres nierysowania jestem całkiem zadowolony. Ale widzę kilka jeszcze niedoróbek, czyli na przykład ten ślad, on jest za jasny, muszę go przyciemnić. Już ubróćmy ręce, tylko że ja jestem praworęczny, a nie leworęczny. Lepiej. Skończony. Chyba że jutro stwierdzę, że jeszcze coś jest do zrobienia. Mogę dodać teoretycznie białego pastela, ale boję się, bo biały pastel jest bardzo ryzykowny przy węglu, przynajmniej tak grubo nakładanego. To może wyjść taka brzydka szarość. Chociaż widzę też chyba, że jedno oko jest większe, w sensie tęczówka jest większa w jednym. Też mi się nie za bardzo podoba. Teraz jest równo. <laughs> To jest tak mały detal, ale bardzo dużo zmienia. Dobra, to konserwacja paspartu i oprawiamy gnoja. I czapka z kamerką spisała się naprawdę nieźle. Jakby polecam. Używam lakieru Be Beauty Shine. Trójeczka. Fajnie jakby była piąteczka najmocniejsza, ale ta też wystarczy. Niektórzy mówią, że nie wolno używać takich lakierów do włosów, bo po jakimś czasie, po ekspozycji na przykład takiej pracy na słońcu, albo no, po jakimś czasie, praca, ten lakier może po prostu żółknąć. Ten nigdy mi nie zżółkł, więc używam go, ale no to musicie sobie wytestować, robicie to na własne ryzyko.
I taka warstwa musi wyschnąć i po wyschnięciu robimy tak jeszcze z 2-3 razy. Teraz tak na szybko tylko chcę wam polecić pewną herbatę. Dlaczego jestem tak wysoko? Aha, bo podniosłem sobie biurko. Już wam wszystko pokazuję. Ta herbatka zaparzona w tym kubeczku. Herbatka nazywa się Basilur. To jest to. Basilur Cream Fantasy cejlońska zielona herbata. I ja się rozpływam. Serio, jakby ja lubię bardzo herbaty, ale ta z tych takich ogólnodostępnych herbat jest genialna. Ona jest, jakby dolać do niej śmietanki, ona jest kremowa, ona jest sama w sobie bardzo słodka. Genialna, w ogóle sam zapach, jakbym wąchał po prostu jakąś piankę, nie? No, genialna. Więc to jest moje polecenie. Coś chciałem się jeszcze pochwalić. Bridge. Bridge bardzo ładnie się goi. Dbam o niego tym razem, ani razu nie zahaczyłem o niego. Co też uważam, że jest gigantycznym sukcesem w porównaniu do tego, co było kiedyś, gdzie zahaczałem prawie że codziennie. Teraz bridge nie ma w ogóle opuchnięcia. Trochę się sączy, to prawda, ale regularne smarowanie pomaga. A za tydzień będzie kolczyk w wardze. Hehe. Woo, będzie fajnie. Będzie git. Po weekendzie, całkiem ostrym weekendzie, no przeziębiłem się. Czuję, że mnie rozkłada, gardło, głowa boli, więc plan na dzisiaj, na tą noc, bo już jest po północy, wypocić się. Zakładam bluzę, zakładam grube skiety, przykrywam się i kołdrą i kocem. Dodatkowo jeszcze zakładam mój ulubiony szaliczek od Emilii. Jeżeli to oglądasz, to dziękuję ci za niego, bo jest naprawdę świetny. Jak ona go robiła, to ja nie mam pojęcia się, czy on jest tak równiutki, on jest przepiękny. Uwielbiam gnoja. Ja lubię spać przy otwartym oknie. Ciężko jest mi w ogóle zamknąć okno, bo ja się duszę po prostu. Ale no tym razem chyba zamknę i spróbuję jakoś przetrwać. Wyglądam jak debil. Zobaczymy rano. Hehe, zgadnijcie. To ma rozpieprzone gardło i to tak sporo boli fest. Nie, ja dzisiaj nie gadam. Dzisiaj fajrant. Jo. Gardło mnie napieprza, ale chcę to nagrać, bo chcę to zrobić, a żal po prostu się tym nie podzielić. Paszportu nie będziemy robić, because mam tylko ramkę A3. Rysunek też był na A3, więc jest po prostu niepotrzebny. I tańsza ramka znowu z Action.
Wrzucam rysuneczek. On powinien ładnie się tutaj sfitować, chociaż widzę, że trochę odstaje od formatu, ale wrzucę tą białą kartkę, to nie będzie to takie widoczne. Uwaga, wygląda to w ten sposób. Działa całkiem ładnie. Ej, jestem zadowolony z tego. Spoko mi to wyszło. Trzeba będzie to w końcu powiesić, a nie tylko tak kłaść. No panie, ładnie. Powiedzcie, co myślicie. 2 dni mierzyłem temperaturę elektronicznym termometrem, który pokazywał, że mam 36,7 stopni. W rzeczywistości tradycyjnym termometrem wyszło mi, że mam 38,5. Dziękuję panu elektroniczny termometr, nikomu nie polecam. Nie ufam technologii od dzisiaj. Szkoda, że rtęci Unia zakazała, bo ja bym miał takich 10. No siemanko, jest trzeci dzień choroby. Czuję się lepiej. Czuję się lepiej. Dzisiaj możliwe, że jeszcze będę live'ować, bo gardło mi nie boli. To jest cud. Zatoki, straszna rzecz. Przy każdym ruchu, o jest. Jest strasznie. Gorączka też spadła z 38 do 37,4. Okej, ja już mogę funkcjonować. No kurde, zobaczcie to. Przecież to jest hit, nie? To jest hit. To jest hit. Ja muszę zrobić całą serię, będzie cała seria. I też dajcie znać, co myślicie o tego typu rysowaniu, jak było ostatnio na tym live'ie, czyli w POV. To dla mnie było całkiem wygodne, ale czy to się oglądało dobrze? Nie mam pojęcia, bo często zerkałem na czat i tak dalej, i tak dalej. To może być takie sobie. Mogę też umocować statyczną kamerę tylko na pracę jakoś i to może się lepiej oglądać, więc dajcie znać. Pękła mi warga, troszeczkę mnie to boli, smaruję sobie jakąś pomadeczką i jakąś witaminką A sobie zaraz cyknę. Co mnie trochę martwi, bo za tydzień mam kolczyk, a nie mam pojęcia, czy to wpływa na wykonanie go. No najwyżej przełożę, tak? Nie chcę jakoś spieprzyć sobie tego wszystkiego. Poza tym ten piercer jest strasznie restrykcyjny, on nie wykona mi nic, kiedy są jakieś przeciwwskazania do tego. Ja nawet sam nie mogę tam kupić kolczyka, kiedy widzą, że przekłucie nie jest jeszcze wygojone. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony zabijają moją chęć ryzyka. A i jeszcze jedno. Kupiłem Dying Lighta na Switcha. Będzie super, będzie zajebiście. Niektóre rzeczy wychodzą dopiero po jakimś czasie. Niektóre rzeczy wychodzą dopiero po jakimś czasie użytkowania. W tym przypadku po miesiącu używania nowego krzesła odpadła mi zasłonka na śruby, które szczepiają siedzisko z podparciem, oparciem. I co ciekawe, to już drugie. Z drugiej strony również mi się odczepiło. Tutaj ten plastik Ten oto plasticzek po prostu się złamał. Z drugiej strony było tak samo. Z tej strony jeszcze bym uwierzył, że gdzieś tutaj kabel od słuchawek wszedł pod i kiedy ciągnąłem za niego, to jakoś może się urwał. Okej, w to jestem w stanie uwierzyć. Ale tamten, pierwszy, z drugiej strony mi się łamał. Z tamtej strony nie miałem w ogóle z nim kontaktu. Żaden kabel nie mógł się tutaj dostać, ja w żaden sposób nie mogłem tego zahaczyć. Więc no jest to słaby element tego krzesła. No jest po prostu wadliwy moim zdaniem. Trzeba byłoby to jakoś naprawić. Z tamtej strony mi się udało. Założę sobie przy małą rękawiczkę i po prostu to skleimy, tak? Prawdopodobnie podczas zmiany nachylenia krzesła coś tutaj na tym plasticzku się opiera, jakaś siła. No przykre ci to wszystko jest, ale nie jest to jakieś też ciężkie do naprawienia. To jest to najważniejsze. Ała. Kurde mać. Dlatego właśnie zawsze zakładam rękawiczki do klejenia. Jestem sierotą bożą, jeśli chodzi o kropelkę. Nie potrafię. Kropelka to jest boskie narzędzie. Imponuje mi. Chciałbym sobie nagrać jakiś materiał, dopiero teraz na to wpadłem, nie wiem pojęcia, czy chcę. Ale fajnie byłoby nagrać materiał typu moje EDC, które fajnie byłoby mieć zawsze przy sobie. Tam gdzieś w torbie, tak? Nie mówię, żeby po kieszeniach tego to upychać. Czy na przykład taki klej, maść z witaminą A, powerbank, jakieś tam pierdoły, nie? Kombinerki, korkociąg, takie małe, niepozorne rzeczy, no wiadomo o co chodzi. Witam na miejscu zdarzenia. To ten plastik odpadł, on się znajdował w tym miejscu, trzeba go przykręcić. Mam całe pudełko z imbusami. Jest ich dużo. Odkręcam śrubę, która jest, nie wiem, konfliktowa, pierdolnięta. O, hej, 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 widzę, że tutaj jeszcze jest jeden plastik. On idzie tutaj gdzieś. Ja pierdzielę, czy teraz ta śruba, ona będzie przelatywać? Nie. Nie przelatuje, więc jakby zostawmy ją. Załóżmy, że tak to ma być. No taka sobie cała ta sytuacja. Nieprzyjemna, ale jak widać jestem całkiem mądry, zaradny. Pamiętam, jak raz nagrywałem, jak przymocowywałem listwę na kable pod biurko z Ikei. No i w zestawie były kołki rozporowe, takie dziwne te kołki do kartonu. Ten blat był kartonowy. No i ile ludzi tam z hejtem wyszło, ale naprawdę to była taka toksyczna sprawa.
No, jadą po nich. Po pierwsze, <laughs> blask drewniany i kołki wtyka, ja pierdolę, kurwa. No, debile nie znają instrukcji, nie wiedzą, co to jest za materiał i się wypowiadają, okej? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która bardziej mnie wkurwiła, do czego ten świat zmierza. Facet z pomalowanymi paznokciami i nie potrafi przybić czegoś do drewna. Bo to drewno jest przecież, tak? <sighs> Nie wierzę w to, co widzę. O mój Boże, ja pierdolę. Dlaczego ja się tym przejmuję? Nie wiem. Niedługo muszę wrócić do troszeczkę innych korzeni tych vlogów, bo od ostatnich kilku filmów jestem strasznie statyczny. Wszystko, co oglądacie, dzieje się tylko w tym kadrze. Dosłownie, tylko w tym kadrze czasem wam pokazuję biurko i to jest nudne, nie? To jest nudne fest. Muszę was pozabierać gdzieś indziej. Pójdziemy, nie wiem, do lasu, na grzyby. Teraz jest sezon grzybowy, więc na grzyby pójdziemy. Nienawidzę chodzić na grzyby, to jest straszne, mam traumy z dzieciństwa, ale to później wam opowiem. Nie wiem, pokażę wam znowu, jak jem śniadanie, jak gotuję, co tam jeszcze robią vlogerzy, nie wiem, no jak srają. Może w końcu wystąpię w jakimś oktagonie. Jakąś dramę bym sobie zrobił też kiedyś. No tak to się kręci. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Mam nadzieję, że sobie żyjecie fajnie, że jesteście zdrowi. Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój kanału, niżej macie wszystkie linki. Jestem bardzo wdzięczny za każde wsparcie. I elo, siema, nara. Teraz tu są ikonki. Tutaj film, tutaj też film. Tu można kliknąć. Geniusz.